Szczęść Boże, witam Cię bardzo serdecznie w ten wtorkowy wieczór. Posłuchajmy fragmentu Psalmu sto drugiego. Panie, wysłuchaj modlitwę moją, a moje wołanie niech przyjdzie do Ciebie. Nie ukrywaj przede mną swojego oblicza. Nakłoń ku mnie Twe ucho. W dniu, w którym Cię wzywam, szybko mnie wysłuchaj. Poganie będą się bali imienia Pana, a Twej chwały wszyscy królowie ziemi, bo Pan odbuduje Syjon i ukaże się w swym majestacie. Pan przychyli się ku modlitwie opuszczonych i nie odrzuci ich modłów. Należy to spisać dla przyszłych pokoleń. Lud, który się narodzi, niech wychwala Pana. Spojrzał Pan z wysokości swego przybytku, popatrzył z nieba na ziemię, aby usłyszeć jęki uwięzionych, aby skazanych na śmierć uwolnić. Ten dzisiejszy psalm uświadamia mi bardzo mocno, że jedyną ostoją w tych momentach, kiedy wszystko mi się sypie, gdy nic mi nie wychodzi, gdy wszystko jest pod górkę, jest Pan Bóg. On zawsze przy mnie jest. W smutku, nieszczęściu trzeba sobie ciągle przypominać, że On wcale od nas nie odszedł, On nas nie opuścił. Pomódlmy się na koniec. Nasz dobry Ojcze, pozwól nam zobaczyć oczami Twojej wiary, że Ty zawsze jesteś ten sam, że choćby się wszystko w naszym życiu zmieniało, choćby, choćbyśmy nie dostrzegali Twojej obecności, to daj nam to spojrzenie, które będzie nam mówiło, że Ty zawsze jesteś ten sam. Ojcze, daj nam takie przekonanie. Niech tak się stanie. Amen. Przyjmijcie błogosławieństwo. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Zadanie na jutro. Jedź do spowiedzi. Dużo wcześniej niż tuż przed Wielkanocą. Zaplanuj ją, by nie okazało się, że musisz iść się wyspowiadać w ostatniej chwili. Nie odkładaj sakramentu pokuty i pojednania na czas Triduum Paschalnego, ale zrób to już w tym tygodniu lub na początku kolejnego. A może jest tak, że od dawna się nie spowiadałeś i potrzebujesz dłuższej spowiedzi. Warto wykorzystać ten przedświąteczny czas na to, by umówić się z księdzem na spowiedź i spokojną rozmowę, jeśli takiej potrzeba. Śpijcie dobrze i do usłyszenia jutro. Z Bogiem.